Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Sztosu. Dzisiaj mam dla was taką bitewkę, można powiedzieć, poradnikową z King Tigera C. Jest to pojazd według mnie dobry, który można było zdobyć za właśnie tryb halloweenowy. Można też było go zdobyć za pomocą Twitch Prime'a, opłacając go tam. Teraz według mnie można było bardzo dobrym, dobrym sposobem było w ogóle zdobycie tego pojazdu. Był za darmo i trzeba było poświęcić tylko troszeczkę czasu. Jak widzicie, ja tutaj mam go troszeczkę nie tak jak z trybu Halloween on wyszedł, z tego względu, że ten styl mi w pewnym momencie przez troszeczkę zaczął przeszkadzać. Według mnie teraz jest to troszeczkę lepiej, ale i tak go znowu przefarbowałem, bo odcinek ten nagrywam troszeczkę później. Jest to bitewka na siódemkach i szóstkach. Wynik, który tu zrobiłem, mi się wydaje dobry, ale będę bardziej się chciał skupić na takich kwestiach czysto poradnikowych, czyli czemu tu jadę, czemu nie tam. Tutaj jak widzicie wychylam ostrożnie, bo wiem, że przeciwnicy mają dwa King Tigery, które na pewno będą. Pierwsza rzecz, no Tygrys na szczęście z apeków ma dobrą wieżę, ale tu już widzę kolegę, który będzie miał chyba pociski A P C R z tego względu, że wieża Tygrysa jest dobra, ale nie aż na tyle. Na razie ten drugi Tygrys we mnie strzela i się odbija. Tygrys ma dobry pancerz, bo to jest tak jakby Tygrys ósmego, ósmego poziomu przeniesiony o tier niżej. Ale działo ma z Tygrysa sto, z Tygrysa J jeden. Jak widzicie, już tutaj dostaję z golda od tego Tygrysa jednego. On niestety jest troszeczkę mądrzejszy i już mi kurczy się H P. I zastanawiam się, czy dalsza wymiana ma sens. Z uwagi na to, że Tygrys w tym miejscu ma proste płyty pancerza i tu jest około stu osiemdziesięciu milimetrów. Jeszcze wam powiem dokładnie, wieża ma sto osiemdziesiąt pięć milimetrów z przodu. I to jest maksymalna wartość, a że płyta jest prosta, jak widzicie, to, jest, to nie ma w ogóle żadnego kątu. Jest kąt prosty, czyli bazowa wartość płyty. <clears throat> I to jest yy, w zasadzie największy problem. Ja teraz patrzę, czy opłaca mi się wychylić i zebrać za kolejny pocisk, nie wiedząc, czy przebije. Więc stwierdziłem, że może opłacałoby się popatrzeć troszeczkę na linię J. Widzę, że Cromwell stoi, został jej raz. Niestety możecie być zdziwieni, ale Tygrys C ma bardzo niskie uszkodzenia na strzał z tego względu, że ma osiemdziesiąt osiem i dwieście czterdzieści obrażeń. Przebicie to jest dwieście trzy milimetry i tysiąc metrów na sekundę jest szybkość pocisku. Tutaj teraz kończę typa sześćdziesiąt cztery z tego względu, że nie chcę, żeby mnie spotował, żebym nie dostał czasami z tych rejonów mapki, czyli z linii J, a konkretnie z sektorów J pięć, J sześć.
Widzę, że nasi sojusznicy tutaj na linii B, która jest u góry, stoi tutaj K W, A M X, Skoda, trzymają linię A, więc raczej nic mi się nie stanie. Teraz widzę, że tam stoi K W dwa i ja w niego strzelam. Niestety to jest ból, kiedy się strzela za tak nisko. No i próbuję jak najszybciej oddać strzał, ale się niestety chyba mi nie uda. A nie, jednak nie. Widzicie, teraz King Tiger C na goldzie ma dosłownie dwieście trzydzieści siedem penetracji. To na te tiery wystarcza, ale na dziewiątki jest już to za mało. Poza tym D P M Tygrysa jest bardzo dobry, bo ma on aż z bonusami takimi jak dosyłacz, braterstwo broni, ma on dwa tysiące siedem D P M-u, czyli średnich uszkodzeń na minutę. Czas przeładowania to z tymi bonusami, które ja mam, czyli braterstwo broni yy, i dosyłacz, to jest siedemnaście, siedem sekund i siedemnaście setnych. Tutaj mój błąd, źle, za późno strzeliłem i dostałem w ładowniczego. Ładowniczy, celowniczy i dowódca to tak zauważyłem, że najczęściej wpadają w tym czołgu. Niestety. Jeszcze patrzyłem, w które miejsce dostałem i nie, na nieszczęście moje dostałem znowu w wieżę. Ta wieża jest bardzo cienka, plus jest taki, że szóstki bez złota nie przebiję jej, chyba że to jest szóstka Tedek. Wtedy ją przebiję. Ale sam pojazd jest według mnie dobry. Już mi zostało tylko pół H P. I pojazd bazowo ma tysiąc trzysta punktów wytrzymałości, jeżeli się nie pomyliłem teraz, a z moimi ulepszeniami ma tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Możecie być zdziwieni tą końcówką, że osiemdziesiąt, ale to wynika z tego, że te bonusy, które są te ulepszenia polowe, które można sobie dodać, one na piątym poziomie dają plus trzy procent do wytrzymałości pojazdu. I to się opłaca z tego względu, że to daje nam z pięćdziesięciu do z pięćdziesięciu czy czterdziestu H P, zamiast mieć tysiąc czterysta czterdzieści czy tysiąc czterysta pięćdziesiąt, mamy tysiąc czterysta osiemdziesiąt albo więcej. Dokładnie mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt, wtedy miałem bez tego ulepszenia, co widzicie tutaj, tysiąc czterysta pięćdziesiąt, a teraz po ulepszeniach wszystkich, które mam, mam tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Więc opłaca się to wbijać i możecie być zdziwieni, jak to odblokowałem. Trzeba zbierać doświadczenie na pojeździe i wy-, wydawać to na te właśnie bonusy. Teraz zauważyłem, że może się udałoby tego T cztery trzy zdjąć, ale niestety Tygrys jest troszeczkę wolny, jeżeli chodzi o jazdę tyłem. Ja widzę, że może coś w tych krzakach być, jakiś A czterdzieści sześć Thunderbolt. I mam taką nadzieję, że może mi się uda trafić. Oczywiście Tygrys ma nawet dobrą celność, to jest zero trzydzieści cztery z bonusami. Czas celowania to jest niestety trochę długi, dwa trzynaście, dwie sekundy trzynaście setnych, ale to jest już w ogóle z, z systemem naprowadzania, czy jak on tam się nazywa, przyspieszonym celowaniem po prostu. Znowu dostałem i znowu zobaczcie, że mi padł ładowniczy. Czyli ładowniczy bardzo często w tym czołgu pada i już mam tylko niecałe pięćset H P. To jest bardzo y, ważne. Zrobiłem tysiąc pięćset uszkodzeń już. Wydaje mi się to solidnym wynikiem.
Yy, jak na ten czołg. Oczywiście to jest bitwa na szóstkach, więc tutaj można troszeczkę bardziej yy, grać. Teraz jest moment, gdzie jest dużo King Tigerów C i przez tryb Halloween kiedy było. Z tego względu, że ludzie to testują, chcą zobaczyć, jakie to jest. A nuż może y, się okaże, że to jest dobre. Według mnie czołg jest dobry. Teraz widzicie, mierzę w Thunderbolta i źle przymierzyłem, bo strzeliłem za nisko. Ja wiem, że Thunderbolt raczej mnie nie przebije, że to jest szóstka, więc musiałbym mi idealnie w dolną płytę strzelić, a zobaczcie, że kiedy stoję, nie stoję frontem dosłownie tak, żeby widać mi było tak dolną płytę, tylko stoję pod kątem. Dlaczego? Tu wtedy się zwiększa grubość efektywna pancerza, bo wygląda, jakbym robił side scrapa delikatnie. Tu wtedy w górną płytę mam około dwieście trzy milimetry, czyli na pewno nie przebiję, a płyta dolna ma wtedy około stu dziewięćdziesięciu kilku milimetrów w, w tych miejscach, więc to się opłaca. No widzicie, dostaję tylko w gąskę i nic mi się nie stanie. Ja Thunderbolta będę faszerował i wiem, że nic mi się raczej nie powinno stać. I tutaj niestety powinienem podjechać do przodu a s-, albo ładować szybciej. Niestety nie udało mi się nic z tych rzeczy zrobić. No i wiem, że ten Thunderbolt raczej zginie, właśnie teraz zginie. Ja się zastanawiam nad następnym krokiem. Widzę, że jest K W dwa R, którego wysko-, wyspotowała najprawdopodobniej Skoda. Skoda niestety pufa od Tigera C. No to ja celuję i już jeden pojazd mniej, dwa tysiące i mamy już fioletowe statystyki. Według mnie jest to czołg też dobry do statystyk, jeżeli ktoś jest troszeczkę bardziej y, ogarnięty, że tak powiem, w grze. Y, I można nim naprawdę robić fajne wyniki, tylko nie na dziewiątkach, bo na dziewiątkach ten czołg jest jednak troszeczkę, można powiedzieć, y, beznadziejny. Y, wiem, że ten pocisk wszedł w Jagdpanterę i liczyłem, że Leo się wyspotuje, ale chyba nic z tego nie będzie. Tutaj niestety za późno strzeliłem, Leo mnie uprzedził. Teraz nie wyjeżdżam z tego tytułu, że wiem, że gdzieś z przodu jest Jagdpantera. Jeżeli mi strzeli, to jestem na strzał i Tygrys może mi skończyć albo artylerię. Ja klikam, żeby Leo wyspotował. Niestety nie wiem, jak się przemieścił ten Jagdpanther. Hmm, zasięg widzenia, możecie mnie spytać, czy ten pojazd ma dobry. Ma dobry z tego względu, że ma on chyba bazowo trzysta osiemdziesiąt metrów. To jest dobre. Ja tutaj teraz mogłem oddać strzał w Tygrysa, który się mnie nie spodziewał. Ja po wszystkich ulepszeniach, które mam, mam czterysta dwa metry zasięgu widzenia. Tutaj próbuję strzelić w artylerię. Mm, takich strzałów nie polecam robić. Z tej, z tego względu, że jest to niestety mm, niepewne. Tygrys bardziej lubi, jak ma skupione działo, niż tak pół skupione, z tego względu, że nie zawsze wchodzi. Z ruskich czołgów, z czołgów sowieckich wchodzi, z woleja tak zwanego, czyli na przykład w pełnym ruchu, kiedy jedziecie, możecie strzelić i wejdzie, ale niemieckie raczej tego nie lubią. Nie wiem, czemu to tak jest zrobione, ale tak niestety jest. Ja, jeżeli chodzi o konfigurację, którą tu mam, to jest ulepszone wzmocnienie na pierwszym slocie, na drugim jest dosyłacz i na trzecim jest ten ulepszony system naprowadzania, czyli to, co zmniejsza czas celowania, który jest bazowo według mnie długi, bo aż dwie sekundy i trzy setne, ja mam to skrócone do dwóch trzynaście, jak już mówiłem. Oczywiście perki, no to wiadomo, u dowódcy żarówka, później jest naprawa u wszystkich załogantów na pierwszym perku. Następnie dałbym, mi się wydaje, u dowódcy rozeznanie w sytuacji, ewentualnie można dać wszechstronność, bo czasami nam pada załogant, a możemy nie mieć apteczki. Do tego później można dać takie perki jak strzał z biodra, gładka jazda, bezpieczne magazynowanie, rozeznanie w sytuacji. I na trzecim oczywiście, jeżeli będziecie grać, no to braterstwo broni, z tego względu, że chcemy jeszcze bardziej podkręcić y, osiągi tego pojazdu. Jak widzicie, mamy wynik dwa tysiące siedemset trzydzieści uszkodzeń niecałe, pięćset osiemdziesiąt po asyście, tysiąc pięćset odbitego, jest to warte zaskoczenia. Zobaczcie, że żaden z pocisków przeciwpancernych, jeżeli teraz tak patrzę, nie przebił mnie. Wszystko co było, to były strzały z Golda. Gold, gold, gold nawet się raz odbił tutaj. Tu macie drugi raz się gold odbił. A tak to wszystko miałem rykoszety. Co prawda to były niskie tiery, ale na przykład ósemki, jeżeli byście się delikatnie skontowali i pokazywali wieżę pod kątem jakimś, czyli tak jak teraz, i tak by wam strzelał, to może nie przebić. Więc według mnie tutaj jest warto, warto robić side scrapa, na pewno na niskie tiery, bo niskie tiery to nawet jak wyjedziecie, a będziecie mieli schowaną dolną płytę. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale na przykład macie jakiś, yy, na przykład Himmelsdorf yy, na podzamkowej i macie gruz, więc jeżeli do tego gruzu dojedziecie, no to nikt was nie przebije, jeżeli będziecie mieli takie losowanie lub bardzo podobne, z tego względu, że możecie dostać tutaj tylko po wieży i po tym, po tym garnku. No w stanowisko C K M-u się raczej nie strzela, no bo, bo się nie opłaca. Więc to jest według mnie warte zauważenia. I co? Pojazd się może czasami zapalić. Yy, I od razu też wyjaśnię, taka ostatnia moja rzecz tutaj, którą powiem. Yy, prędkość maksymalna to jest trzydzieści osiem kilometrów, więc to jeździ, to jeździ. Nie jakoś super, ale na obecne bitwy w miarę wystarczy, tylko że nie zmienimy szybko flanki tym. I jeżeli ktoś by się zastanawiał, skąd to wzięło się to King Tiger C i to C właśnie, to to C jest skrót od y, Captured po angielsku, y, czyli że przechwycony, bo to jest amerykański czołg.
To jest amerykański czołg, amerykańska załoga tutaj jest normalnie, to jest warte podkreślenia. I jeżeli chcecie, to mogę jeszcze zrobić jakiś odcinek na przykład z tego czołgu, ale mi się wydaje, że już jest omówiony tutaj, nie ma co więcej na ten temat mówić. Wynik zobaczyliście, no, losowanie na dziewiątki nic nie da, bo to jesteście przybijani. Więc na dziewiątkach to praktycznie musicie stać z tyłu, dosłownie, i strzelać, czyli pospolicie mówiąc stać z tyłu i kampić. Także to było z mojej strony tyle. Jeżeli o to chodzi, możecie zawsze zostawić suba, lajka i napisać jakiś komentarz, co byście chcieli zobaczyć na przykład w następnym odcinku, jaki pojazd. Mam w zanadrzu jeden odcinek, zobaczymy, czy wyjdzie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia. Siema.